Cześć akwaryści, zapraszam do subskrypcji i dania łapki w górę. Na dzisiejszym filmie pokażę wnioski płynące z hodowli ryb w mauzerach, a teraz zapraszam. To jeden z opróżnionych mauzerów, wody jest coraz mniej, a na filmie będziecie widzieli stado pływających żyrardynek metalicznych. Chciałem wspomnieć, że żyrardynka metaliczna to jedna z ciekawszych ryb do hodowania w mauzerach. Ogólnie polecam gupiki i ryby dzikie żyworodne do hodowli w mauzerach w okresie wakacyjnym. Tutaj macie gupiki, które bardzo dobrze się rozmnażają w mauzerach. Mówiłem już na wcześniejszym filmie, że jednak mieczyki nie są idealną rybą do mauzerów. Za wolno rosną, też dorosłe są kanibalami. A gupiki i dzikie żyworódki jak najbardziej. Moim filtrem biologicznym był papirus. On puścił korzenie do mauzera. W ogóle ryby z roślinami dobrze sobie tutaj radzą, ponieważ rośliny takie jak na przykład papie-, papirus, rogatek, który jest w wodzie, oczyszczą wodę z produktów przemiany materii. Pamiętajcie, że łapka w górę to mnie motywuje do nagrywania następnych filmów. Napiszcie jakiś komentarz pod filmem, to też będzie bardzo fajne. A ja dalej Wam powiem o swoich wnioskach. Jeden z wniosków jest taki, że nie polecam wsadzania roślin w donicach z ziemią. Dlaczego? Ponieważ podczas wyławiania na koniec mamy na dole mauzera dużo mułu i tam jest dużo małych rybek. I to jest bardzo mozolna praca, żeby wyłowić wszystkie ryby z mułu. Czyli jak rośliny, to staramy się bez ziemi. Ogólnie polecam rośliny w mauzerach, które będą filtrem, a jednocześnie będą napowietrzać wodę. Ja zrobiłem, można powiedzieć, taką hydroakwaponikę. Część roślin pobierała środki przemiany materii ryb z wody. Winogrona puszczały kłącza do wody. W mauzerach miałem na górze posadzone papirusy, a w środku pod wodą był rogatek i lilie. Polecam rośliny, sadźcie je w mauzerach i nie trzeba tam żadnych filtrów ani napowietrzaczy. U mnie już drugi sezon mauzery działały bez filtrów i napowietrzania, tylko rośliny robiły to zadanie. Jak widzicie, woda jest spuszczana z mauzerów, trochę obrosły mi glonem. Tutaj ogromne stado żyrardynki, które widzieliśmy już wcześniej. Jest ich setki. Oczywiście jak przychodzi jesień, dzielę się tymi rybami z kolegami akwarystami.
Tak, i wszystko wpada do siatki, gdyż spuszczam wodę z mauzerów, a na dru- po drugiej stronie jest siatka, do której ryby wpadają. Widzicie, jak je wciąga. Te ryby teraz wrócą do akwariów w domu. No, do siatki, a potem do domu, do akwariów. Czyli tak, jeszcze raz. Rośliny bez ziemi, żeby nie zamulać e, dna w mauzerach. Jak najbardziej rośliny są wskazane. Co jakiś czas dokarmiamy ryby e, w mauzerach. E, ja je wpuszczam jakoś e, maj, czerwiec, jak się robi cieplej, a przetrzymać je można śmiało do połowy października. Najbardziej jestem zadowolony z efektów dzikich żyworódek. Miałem różne wieloplamki, żyrardynki, jednodniówki, ee, mm, i jeszcze parę innych odmian. E, miałem też molinezję, miałem też gupiki e, i jak najbardziej to ok. Odradzam mieczyki, bo jednak mieczyk lepiej, e, lepsze ma efekty hodowlane, e, hodowany w akwariach. Te wszystkie mauzery będą wyczyszczone i przygotowane do następnego sezonu. Za chwilę na końcu filmu pokażę Wam, jak to teraz wygląda, ponieważ na następny sezon mauzery będą troszkę przestawione. Inaczej to wszystko będzie działało i trochę inaczej wyglądało. Tutaj macie mój ogród. Trawka skoszona, mój ogródek. No i teraz szklarnia już, jak jest wszystko w niej posprzątane. Zobaczcie, jak to wygląda. Po prawej, żonie, po prawej stronie grządka, gdzie moja żona będzie uprawiała różne warzywka, a po lewej mauzery. A tutaj z boku, przed mauzerami będzie za chwilę niespodzianka i tu zbuduję w następnym roku taki specjalny zbiornik ze szkłem, czyli taki duży mauzer, ale obudowany bloczkami i z przodu będzie szkło, żebym mógł obejrzeć, co jest w środku. No, mauzery, gdzieniegdzie jeszcze winogrona posadzone. No, a na tej dziurze będzie właśnie z bloczków zbiornik, będzie szyba. No i tutaj coś wpuścimy. Zobaczymy. Taki mega duży zbiornik, bo pewnie tu będzie z trzy tysiące litrów, tak mi się wydaje. No, tak to wygląda. A tutaj ryby wróciły już do domu, do zbiorników. Wszystkie ryby są już w akwariach. W tym zbiorniku mamy drobnotkę nadobną i jedno, jednodniówkę. Są w jednym zbiorniku. Dlaczego? Zabrakło mi zbiorników i po prostu one muszą pływać w jednym akwarium.
Z tyłu siatka sery, o którą tak często pytacie. Ona jest po to, aby młode ryby na rybek mógł się chować. Oprócz drobnotki i jednodniówki wyłapałem w e, mauzerze krewetki. To takie krewetki red cherry, blood, blood, blood mary. Raczej chyba to są red cherry. Nie, nie selekcjonowałem tych krewetek, ale z mauzerów wróciły takie wypasione te krewecie. Krewetki też polecam do mauzerów w okresie wakacyjnym. Tutaj mamy gupiki z mauzerów. Jak widzicie, kondycja wyśmienita. Pełno młodych, rozmnażają się jak szalone. Też wrzuciłem parę molinezji, takich albinotycznych. Ale niestety po molinezjach nie mam młodych jeszcze. Molinezje to import. No a teraz zagadka, co to za ryba tam pływa na dole? Też dzika żyworódka. Może ktoś wie? No, o tam jest samiec taki z czarnymi plamami. A tutaj mieczyki też z Mausera i dzika żyworódka na dole pływa. Jak już powiedziałem, uważam, że Mausery dla mieczyków to może nie jest najlepsze miejsce. Oczywiście mogą być w dobrej formie, mogą sobie tam poradzić, ale jak już teraz będę wybierał, to na następny sezon raczej gupiki, raczej dzikie żyworódki, które są bardzo mocne, a mieczyki zostaną w akwariach. To hamburgi, takie typowe hamburgi. Z tyłu filtr podżwirowy, na górze zolit, pod spodem e, takie plastikowe wkłady, kuleczki. E, wrzuciłem ten biały plastik z tyłu dla, do filtrów podżwirowych, ponieważ miałem cały worek w garażu i pomyślałem sobie, że zużyję to do tych filtrów. Do takich filtrów podżwirowych możecie używać Zolit, yy, możecie też Matrix wrzucić z Sehema. Tutaj siatka sery z tyłu, aby narybek mógł się schować. W ogóle jeśli chodzi o tą siatkę, to codziennie dostaję kilka zapytań, co to za siatka, co to za siatka. To jest y, wkład do filtrów y, marki Sera. Jak wpiszecie siatka filtracyjna Sera, to na pewno Wam wyskoczy. No, tutaj żyrardynka metaliczna i jeszcze jedna jakaś ży-, żyworódka pływa tam dzika. Jakiś rarytasik pewnie.
No, fajnie, bo te żyrardynki, niektóre samce są jasne, a niektóre żółte. Więc taka ciekawostka. No, co tam dalej? Chłopaki, dziewczyny, dajcie subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie komentarz. Będzie więcej filmów, zapraszam co tydzień o siedemnastej w niedzielę będzie wchodził nowy film na kanał. W międzyczasie wrzucam jakieś shorty z tym, co się dzieje u mnie w zbiornikach, więc możecie sobie obejrzeć też shorty. Jak widzicie, po sezonie w mauzerach ryby nie były chuchane, ale dobrze wyglądają.